Witamy Was, kochani, na naszym kanale Stajnia Kanteba. Jest dzisiaj ze mną moja koleżanka Wiktoria i będziemy dzisiaj nagrywać grę.
I, mo- I możecie w ogóle wpadać też na mój kanał. Będzie w opisie.
Tak, a więc musicie dać dużo łapek w górę za to, że nagrywam razem z moją koleżanką.
Bo ja się nie chciałam zgodzić.
No właśnie, ale ją zmusiłam.
No, zmusiła, zmusiła. O nie, tu mi się odbija twarz.
Dobra, to nic.
A dobra, to nic.
O, dobra, to zaczynamy grę i dajcie dużo łapek w górę.
Oh. No, a więc tak. Wchodzimy na Milk Factory. Ja tak przesunę.
Milk Factory.
Factory.
Zresztą będziemy grać razem. Ra, razem, Boże, razem.
Tak, trzymaj kamerę.
Czekajcie, bo muszę wziąć kamerę.
Nie tak wysoko.
Czekajcie.
A nie, co ty robisz?
Dobra, przepraszam. Tak będzie chyba najlepiej.
Sobie weźmiemy.
Dobra, dawaj.
Dobra, patrzcie. Tutaj sobie klikamy na tą krówkę, którą mamy i zbieramy mleko. To mleko potem się ulepsza i po prostu ulepszamy poziomy. Zawsze. Potem jak będziemy mieć właśnie next level, to dostajemy kasę. Po ulepszeniu krówki dostajemy jeszcze jedną krówkę.
Dwie krówki.
Tutaj oczywiście tutaj mamy ulepszenie też yy, mieszczenia mleka w naszej skrzynce.
Zobaczcie, jest już dużo krówek.
Klikamy sobie na te krówki, tak samo jak wcześniej. Klikamy, klikamy, klikamy. Mamy już dwie ciężarówki oczywiście. Ta gra jest... Czemu nie pokazałaś dwie ciężarówki? O, weźmiemy sobie za reklamę. Yy...
No to ja przerywam i jak minie reklama, to do zobaczenia.
No.
Okej, kochani, już jesteśmy.
No, już jesteśmy.
Reklama trochę tam trwała.
O, o tak. Okej. Znowu klikamy na krówki i już mamy dużo kasy, więc możemy ulepszyć.
Czekajcie, muszę wrócić kamerę, bo mieliśmy
W ogóle my mamy, mieliśmy już komunię chyba ile dni temu? Bo już nie pamiętam.
tydzień? Czekaj.
Nie, bo tydzień biały jeszcze nie minął.
Czte- cztery dni, pięć dni temu. Chyba.
Nie, trzy dni temu.
Te...
Trzy dni te- tak.
Trzy?
Trzy dni temu mieliśmy komunię. I teraz właśnie mamy tydzień biały, gdzie musimy ciągle chodzić yy, do kościoła.
Tak. No.
<laughs> No. Do kościoła musimy iść.
I nudy. O, nudy.
No właśnie. I w ogóle mamy już trzy krówki. I poczekajcie.
<laughs> Te krówki ci uciekają. Dobra, ja za nie będę chlała to mleko.
<laughs> Daj, dobra. To teraz ty grasz, a ja nagrywam.
Dobra, kochani, ja nie wiem, jak to się gra, ale
Klikasz na te krówki.
muszę trzema palcami. Pijcie to mleko. I one mi tam nie mogą uciec?
Mogą?
Ulepszaj i next level.
Czyli tu?
Jeju. Dobra.
Dobra, ty nagrywaj, a ja będę...
Ty nagrywaj!
No, ja nagrywam. Nie no, serio, ja w to nie umiem grać, a więc... O, przepraszam.
Maxa mamy.
Musiałam obrócić. Mam nadzieję, że to wam nic tam w tych komputerach, tabletach, czy tam w czymś wam nie przerwie tego i wam nie, nie odwróci tego waszej kamery.
Telefon. No właśnie.
Bo jak tak, no to piszcie w komentarzach.
<laughs> Polecajcie nasz kanał. Sobie to bardziej Julki kanał.
No.
No tutaj gramy, gramy. Ale to się będzie przemieniało w nasz kanał bardziej, co nie?
No nie wiem. Możliwe. E, no właśnie, e, przedstaw się. <laughs>
Ja jestem Wiktoria, hejo. Wpadajcie na mój kanał Wiktoria X X. Wiktoria z dużej ym, no spacja i duże dwa iks.
No wiadomo, bo to imię.
I tak. Wybieramy. Oj, przepraszam. O, reklama, reklama.
Okej, kochani, reklama już minęła.
Reklama się jest skończyła. <laughs> A my tutaj już gramy.
Buszujemy dalej.
Nie. W ogóle u nas jest burza. Więc nie mamy. Przepraszamy, będziemy przy... O Jezus, jakie splenie. Yy, przepraszamy za jakieś docinki albo coś, no ale mamy burzę. Reklama! No, reklama minęła.
Okej, kochani, przerwa. Weź te ręce, bo wszystko tylko twoje ręce widać, nie telefon. <laughs>
To, mm, no.
No teraz. Ty graj, ja się nie patrz na kamerę.
Klikamy na krówkę. Reklama!
Reklama. Okej, kochani, reklama już minęła.
Reklama minęła! Okej. Tak, my sobie kupujemy to. Mam, patrzcie, jakie mamy krówki.
Myślę, że to jest jakiś koń.
Patrzcie.
Czekajcie, przybliżę, przybliżę.
O tak, o tak, o.
Jeszcze tego nie usuwaj, nie usuwaj, bo muszę. Tadam.
Pokazać widzom.
Dobra.
Klikamy OK. I teraz tutaj ulepszamy. I to już jest drożej. Na pewno. Ale mnie na to stać, już mamy dwie krówki. Ha!
O, fajnie, masz takie dwa pola. W ogóle zobaczcie, kochani, zrobiłam sobie tatuaż.
No. A w ogóle my tutaj mamy... Mm, o, moja mama przyjechała. Yy, mamy trzydzieści tutaj pól.
No okej, kochani, my za, za minutę kończymy, bo musimy też inne filmiki nagrać na mojej koleżance kanale.
No.
<laughs> A więc...
Jak będziemy grać, ale w coś innego.
No. A więc my kończymy tym fajnym akcentem.
Hmm, ten.
Jeżeli chcecie drugą część, to wbijajcie łapki w górę.
I reklamą kończymy.
I nara!
<laughs>